Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na wrap up. Podsumujemy sobie czytelnicze ostatnie dwa miesiące, czyli czerwiec i lipiec. Trochę tych książek mam, bo wróciła mi ochota do czytania i niesamowicie mnie to cieszy, no bo wiecie, trudno jest prowadzić kanał na BookTubie i nie, nie czytać książek. Nie opowiadać Wam o książkach, nie chcieć czytać książek, a jednocześnie nadal próbować być booktuberem. Więc cieszę się, że pomału mi ta ochota wraca. Cieszę się, że dzisiaj mamy o czym porozmawiać. Pierwsza książka, którą przeczytałam, przynajmniej pierwsza, którą sobie odnotowałam, bo też nie zdziwię się, jeżeli nie wszystkie książki tutaj są. Ostatnio to zapisywanie książek nie szło mi najlepiej. Pierwsza książka to Follow Me, Like Me. To jest druga książka autorki Charlotte Seeger. Pierwszą książką było My Secret YouTube Life. Zresztą wspominałam Wam o obu tych książkach w ostatnim book haulu. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to tam Was zapraszam. To jest generalnie trochę odpowiedź na tamtą książkę. W sensie tamta książka była z perspektywy, powiedzmy, YouTube'a, ta jest z perspektywy Instagrama, internetowego stalkingu, kreowania takiej trochę innej osobowości w internecie. Dla mnie być może już nie aż tak trafiająca, jak mogła być, no bo nie jestem po prostu już grupą docelową tej książki, ale myślę, że takie osoby, które dopiero zaczynają swoją karierę w świecie mediów społecznościowych, powiedzmy, nie wiem, dwanaście, czternaście, szesnaście lat i którzy jeszcze idealizują to internetowe życie i internetowe kreowanie własnego wizerunku, to myślę, że do nich ta książka zdecydowanie mocniej trafi i może być też fajną platformą do dyskusji między dziećmi, tym młodszym pokoleniem, a na przykład rodzicami czy starszym rodzeństwem właśnie o pewnych kwestiach związanych z mediami społecznościowymi. To może być dobra książka do wspólnej lektury i potem wspólnej dyskusji właśnie ze względu na to, że ona nie ma takiego charakteru bardzo moralizatorskiego. Autorka nie próbuje pokazać, o, social media są złe, nie wolno tego robić, nie wolno mieć konta na Instagramie, tylko pokazuje pewne konsekwencje różnych zachowań i, i zbytniego przywiązywania wagi do pewnych rzeczy, które znajdziemy w internecie. Więc z tej perspektywy książka jest warta uwagi. Dla tych starszych czytelników może nie do końca, tak żeby czytać indywidualnie, natomiast do grupy docelowej, do której jest skierowana, myślę, że jak najbardziej. Drugi tytuł, za który zabrałam się w ostatnich miesiącach, to było Moja droga Emmie Blue. I to jest książka, po którą sięgnęłam paradoksalnie z polecenia poniekąd Pauli, Rudę recenzuje na Instagramie. Paula bardzo rzadko sięga po obyczajówki, obyczajówko-romanse, więc jak tutaj sięgnęła i powiedziała, że to jest świetna książka, no to ja stwierdziłam, to musi być wybitna, skoro Paula mówi, że jest dobra. Bo Paula zazwyczaj tam kryminały, thrillery, horrory, tego typu rzeczy, mniej właśnie książki obyczajowe. Niestety wynudziłam się jak mops. To totalnie nie była książka dla mnie, bo była przewidywalna od pierwszej strony właściwie. Cała fabuła dotyczy tego, że dziewczynka wysyła jakby list przyczepiony do balonu bodajże w Anglii i ten list dociera do Francji, nie pamiętam dokładnie, ale generalnie on przebywa jakąś tam drogę, znajduje ten list chłopak. No i oni oczywiście zaczynają ze sobą korespondować, zaczynają się przyjaźnić, zaczynają się spotykać i tak dalej. No i dziewczyna w końcu się w nim zakochuje, no i myśli, że on ją poprosi o rękę może, a na tym spotkaniu, na którym ona o tym myśli, że to się zdarzy, on prosi ją, żeby została świadkową na jego ślubie. Także to jest taki pierwszy początkowy koncept, potem oczywiście to się rozwija w dość przewidywalnym kierunku. To jest mój główny zarzut do tej książki, ona nie jest angażująca i jest na wskroś przewidywalna. Mi się niestety nie podobała, nie będę polecać, także Pauli może raczej będę ufać w kwestii poleceń thrillerów i kryminałów, może nie w kontekście obyczajówek. O kolejnej książce, którą przeczytałam, już Wam właściwie trochę wspominałam w kontekście książek queerowych, to jeszcze w czerwcu o tym rozmawialiśmy. To była książka Pet. I jeżeli czytać ją literalnie, to to nie jest wyjątkowa książka. Ona generalnie dotyczy tego, że dziewczynka transpłciowa w tym przypadku, ale nie ma to znaczenia w kontekście fabuły, to jest po prostu element kreacji postaci, właściwie jest wpleciony w książkę bardzo naturalnie. Jej matka jest malarką i pewnego dnia dziewczynka um, doprowadza do tego, że z obrazu jej matki wychodzi pewne stworzenie i twierdzi, że jest łowcą, które ma złapać potwory w jej mieście. Jej miasteczko słynie z tego, że wszystkie potwory zostały dawno wypędzone, więc ona nie wie, o co chodzi, ale kiedy ten potwór, ten potwór łowca właściwie informuje ją, właśnie ten Pet, że ten potwór jest w domu jej najlepszego przyjaciela, no to dziewczyna zaczyna angażować się w to poszukiwania i w to polowanie, powiedziałabym, po to, żeby złapać właśnie tego potwora. No i brzmi to jak, powiedzmy, fantastyka. No bo mamy potwora, który chce ścigać inne potwory i tak dalej, wychodzi z obrazu, rzeczy totalnie nierealne. Tylko że to wszystko jest jedną wielką metaforą. Tej powieści nie czytałabym literalnie, nie czytałabym jej dosłownie tak, jak została napisana, tylko w niej naprawdę trzeba się dopatrzeć drugiego dna. Oczywiście można czytać bezrefleksyjnie, ale wyciągniecie z tej książki to, co jest jej esencją, dopiero wtedy, kiedy zrozumiecie, czego metaforą są potwory, czego metaforą jest łowca i co tak naprawdę dzieje się w tym miasteczku. Z tej perspektywy rewelacyjna, oryginalna, wciągająca, chociaż akurat po angielsku napisana dość skomplikowanie, więc tutaj uważałabym, raczej nie zaczynałabym od tej książki czytania po angielsku. Natomiast na pewno warto zwrócić na nią uwagę, bo to jest, to jest historia, którą można czytać na wiele różnych sposobów i myślę, że za każdym razem coś tam się z niej innego wyciągnie. Także z tej perspektywy zdecydowanie polecam. Kolejna książka, którą czytałam i o której rozmawialiśmy właśnie w kontekście książek queerowych, to było Pod tęczą. Czyli taka trochę satyra na współczesne społeczeństwo, prezentowane w książce z dwóch perspektyw. Dlatego, że mamy z jednej strony bardzo homofobiczne miasteczko, bardzo takie konserwatywne, zamknięte, zresztą okrzyknięte najbardziej homofobicznym miasteczkiem w Stanach Zjednoczonych, a z drugiej strony mamy grupę aktywistów L G B T plus, Którzy przyjeżdżają do tego miasteczka um, po to trochę, żeby je poprawić. I to, co mi się podobało, to fakt, że nie mamy tutaj takiego standardowego zabiegu, że my jesteśmy tęczowi, pokrzywdzeni, biedni, nikomu nie szkodzimy, jesteśmy idealni i tak dalej, a wy jesteście tacy źli. Tylko obie te strony właściwie przedstawione są i z perspektywy swoich wad, i z perspektywy swoich zalet. Zalet jest mniej oczywiście, ale i osoby te bardzo konserwatywne, homofobiczne są przedstawiane właśnie jako na przykład takie, które, jak to się mówi, modlą się pod figurą, a diabła mają za skórą, które zasłaniają się miłością do bliźniego, przykazaniami i tak dalej, a w rzeczywistości nienawidzą tego bliźniego. Ale też ci aktywiści L G B T nie są pokazywani jako tacy właśnie uciśnieni, tacy biedni, tylko oni też nie lubią tej drugiej strony i też negatywnie się do niej odnoszą i też ją obrażają i właściwie obie te strony próbują pokazać, która z nich jest lepsza, podczas gdy obie mają coś mocno za uszami. Z tej perspektywy bardzo fajna książka, angażująca, no, interesująca naprawdę, zwłaszcza że poznajemy różnych bohaterów, różne losy, różne gdzieś tam historie z zaplecza tych bohaterów, że tak powiem, ich jakieś osobiste doświadczenia, które wpływają potem na ich zachowania. Nie była ta książka może jakaś wybitna, wiecie, żebym po prostu polecała ją jako absolutny must read, natomiast jest ciekawa i myślę, że warto się z nią zapoznać. Następny tytuł, który również pokazywałam Wam w book haulu, to było Pies i ja, Kate Spicer. To jest autobiograficzna powieść o kobiecie, która staczała się już właściwie na dno i pies miał jej uratować życie. I to trochę jest o tym historia, tylko że w dalszej, dalszej części opisu e, dowiadujemy się, że ten pies pewnego dnia zaginął, a bohaterka e, szuka go po Londynie i musi przeprowadzić różne rozmowy z różnymi ludźmi, żeby tego psa znaleźć. I ja z tego opisu wnioskowałam, że dostaniemy, mm, nie wiem, spojrzenie na doświadczenia tych innych mieszkańców, że może bohaterka zmieni się pod wpływem właśnie tych rozmów, zobaczy, że jej życie nie jest takie złe, nie jest takie pokomplikowane, bo inni mają gorzej. E, Może spotka kogoś, kto ją zainspiruje, kto ją zainteresuje i tak dalej. Podczas gdy w istocie mamy tutaj tak naprawdę książkę o kobiecie, której życie zmienił pies, o tym, jak wielką miłością można psa darzyć, czego absolutnie nie neguję, jestem totalną psiarą. Natomiast z tego poszukiwania psa i tego poszukiwania samej siebie w kontekście poszukiwania psa tak naprawdę wiele w książce nie mamy. W sensie poszukiwania jest bardzo dużo, tylko że to nie wpływa bardzo mocno na bohaterkę. Nie powoduje raczej w mojej ocenie jej przemiany, raczej nie jest to taka sytuacja, że właśnie te wszystkie rozmowy, te doświadczenia przenoszą się potem na dalsze zachowanie bohaterki. Ważniejsze jest to zainteresowanie psem, ważniejsza jest miłość do psa niż właśnie zmiana osobista bohaterki. O następnej książce, czyli o wszystkich naszych sekretach, chciałabym móc powiedzieć cokolwiek dobrego. Niestety nie mogę. To jest bardzo, bardzo, bardzo na wskroś przewidywalna młodzieżóweczka.
Mówię trochę kpiąco młodzieżóweczka, bo to jest naprawdę taka osadzona w takim totalnie standardowym schemacie bad boya i grzecznej dziewczyny młodzieżówka, w której wszystko jest przewidywalne, wszystko mieści się w schemacie. Autorka ani o krok po prostu nie wystaje poza ten schemat, nie wychodzi poza niego, nie próbuje czegoś nowego. No bo wiecie, schematy mamy od dawna w literaturze, od powiedzmy literatury antycznej gdzieś te elementy się przewijają. Wiadomo, że dzisiaj w młodzieżówkach nie wygląda to tak samo jak, nie wiem, w Królu Edypie na przykład, ale gdzieś niektóre poszczególne elementy można porównać, można znaleźć. Tylko że właśnie w dobrej książce wykorzystującej te znane elementy chodzi o to, żeby od znanego elementu się odbić. Czyli piszemy coś w danym elemencie, w danym schemacie, w danym motywie, który znamy, który zna literatura od lat, ale wychodzimy poza niego, wykorzystujemy go jako bazę, wykorzystujemy go jako trampolinę, ale nie opisujemy wszystko dokładnie w tym schemacie. Miałam wrażenie, czytając te wszystkie nasze obietnice, że takie książki czytałam już na pęczki po prostu. Takich książek czytałam na pęczki, takich książek czytałam mnóstwo. Gdyby nie to, że sobie zapisałam tą książkę, to prawdopodobnie dzisiaj nie byłabym w stanie przywołać jej tytułu, bo totalnie niczym się nie wyróżniała. I czytając miałam takie wrażenie niestety, że to jest taka trochę um, książka rodem z Wattpada. Nie wiem, jak dzisiaj wyglądają książki na Wattpadzie, ale kiedyś je czytałam, w sensie jakieś tam fanfiki, książki, takie próby pisarskie. Nie było to na najwyższym poziomie i niestety z wszystkimi naszymi obietnicami było podobnie. Przyczepiłam się tych wszystkich obietnic, zapatrzę do notatek, to były wszystkie sekrety, ale nieważne. Ważne, że książka naprawdę nie była wyjątkowa. Kolejną historią, która była w pewnym sensie wyjątkowa, jest Czeka cię śmierć. To jest nowy thriller od wydawnictwa Books for Y A, czyli od nowego imprintu Zielonej Sowy. I historia, która w dużej mierze mnie zaskoczyła, w końcówce niestety trochę negatywnie, ale w całej książce naprawdę pozytywnie. Mamy tutaj główną bohaterkę, która wyjeżdża na taki kurs letni do Londynu i tam zaczyna coraz bliżej niej zaczynają się dziać dziwne rzeczy. To znaczy, osoby podobne do niej są napadane. I te osoby, nie dość, że wyglądają tak jak ona, to jeszcze stanowią taki bliskie, bliski krąg, dlatego że pierwszą ofiarą jest dziewczyna, z którą ona się zamieniła na pokoje, dziewczyna zostaje zamordowana, potem dochodzi do kolejnych napadów na osoby, które gdzieś tam były blisko niej, gdzieś tam wyglądały tak jak ona. Dziewczyna orientuje się, że to ona tak naprawdę jest celem tego przestępcy, że to na nią ma napaść, ją ma skrzywdzić, no i próbuje dociec tego, kto jest tym sprawcą, co się tak naprawdę dzieje i dlaczego właśnie ona. I wszystko w tym aspekcie gra. Jest napięcie, są zmieniane wątki, są ciekawi bohaterowie, są plot twisty, są cliffhangery, po prostu wszystko jest na tip-top. A potem dostajemy zakończenie. I to zakończenie jest dziwne. To zakończenie jest takie, którego ja nie lubię w książkach tego typu. Tutaj jako tako grało, natomiast dało się tą książkę wyjaśnić inaczej. Tutaj nie do końca mi to grało, bo tak jak wiecie, ja nie lubię tłumaczenia pewnych realnych, realistycznych wydarzeń wydarzeniami paranormalnymi, czy też nieprawdopodobnymi, czy historycznymi, czy taką troszeczkę magiczną otoczką.
I tutaj trochę z czymś takim mamy do czynienia, ale nie będę spoilerować, nie będę, nie będę mówić nic więcej, dlatego że książka jest naprawdę warta uwagi. Nawet jeżeli odetniecie od niej zakończenie i sposób motywowania bohatera i, i uzasadnienie jego działań, to i tak to jest naprawdę fajny młodzieżowy thriller. Następny tytuł, za który się zabrałam, to Potwór. Książka, która za granicą jest okrzyknięta absolutnym must-readem, która u nas też tak zabłysnęła trochę jak supernowa, no i dość szybko zniknęła. I kiedy zabrałam się za jej lekturę, już było po tym hypie, już właściwie wszyscy ją przeczytali, widziałam masę dobrych opinii, a ja się niestety trochę od tej książki odbiłam. To znaczy oczekiwałam po prostu czegoś innego, oczekiwałam, że to będzie bardziej pokręcona historia, bo generalnie o co chodzi w książce, jeżeli jeszcze jej nie czytaliście. Mamy tutaj historię szesnastoletniego chłopaka, który zostaje oskarżony o współudział w zabójstwie. I poznajemy wydarzenia z dwóch perspektyw. Z jednej strony z perspektywy teraźniejszej, czyli z perspektywy tej sprawy sądowej, i to mamy opisywane w ramach stenogramów. Natomiast druga oś czasu, druga linia tych wydarzeń to są wydarzenia faktycznie z przeszłości, z okolic czasu napadu. To, co mi się podobało, to ta forma, natomiast i tematyka oczywiście. Tutaj, znaczy trudno mówić o tak trudnej tematyce, że się podobała, ale była ważna i potrzebna. Natomiast odbiłam się trochę od tego, że te dwie osie czasu ani się nie uzupełniają, ani nie są ze sobą sprzeczne, ani nie dają tych samych wniosków. Chciałabym na przykład, żeby w procesie sądowym bohater został skazany, a w rzeczywistości okazało się, że jest niewinny albo odwrotnie, żeby te linie czasu jakoś się inaczej zazębiały, jakoś inaczej krzyżowały. No bo w takim formie, w takiej formie po prostu książka mnie nie wciągnęła. Przeczytałam, natomiast trochę odbiłam się od niej, po prostu przeczytałam, ale to nie było nic takiego, co by do mnie przemówiło. Raczej bezrefleksyjnie, raczej bez większych emocji, a na te emocje mocno liczyłam, kiedy czytałam opinię o tej książce. Następnym tytułem na przełomie czerwca i lipca był zbiór opowiadań Meet Cute, który łączy wątek właśnie Meet Cute, czyli takiego uroczego pierwszego spotkania bohaterów. To jest, wiecie, ten moment, kiedy bohaterowie wpadają na siebie w sklepie i rozsypują im się zakupy i tak dalej, i tak dalej. I niestety po raz kolejny trochę się od tej książki odbiłam. Zbiory opowiadań po prostu nie są dla mnie, bo tutaj niby wszystko grało, niby to było ładne, urocze, niektóre z tych opowiadań naprawdę były takie e, słodkie, cukierkowe i takie nastoletnie i takie, jakich chciałoby się czytać. Natomiast dzisiaj nie pamiętam ani kto te opowiadania napisał, ani o czym one były. Nie jestem wam w stanie przytoczyć ani jednej historii. A to świadczy po prostu o tym, że książka nie zapada w pamięci, o tym, że jest zupełnie zwyczajna i owszem, można ją przeczytać w momencie lektury, będzie miło i sympatycznie, tylko że po lekturze nic kompletnie nie zostaje w czytelniku. Następna książka, która też w dużej mierze właściwie ze mną nie została, to było The Way You Make Me Feel. Tutaj mamy nastolatkę, która lubi wpadać w kłopoty i lubi robić pranki, zazwyczaj w mało odpowiednich momentach, mało odpowiednich miejscach, i drugą, która jest taką kujonką, grzeczną, porządną uczennicą. One konfliktują się na szkolnym balu No i doprowadza to do sytuacji, w której ta prankerka, że tak powiem, zostaje przymuszona przez ojca do pracy w food trucku, który do niego należy. No i ta prymuska również jest do tej pracy zaangażowana. Dziewczyny poznają się trochę lepiej, zaczynają się trochę zaprzyjaźniać, pojawiają się inni bohaterowie, pojawiają się fajne wątki. Tylko to jest niestety książka, która jest przyjemna w momencie lektury, ale po lekturze w głowie kompletnie nie zostaje. Kojarzę ją dzisiaj bardziej z okładki, a z estetyki tej okładki niż z samej treści książki. Musiałam ją sobie przywołać, przeczytać opis przed opowiadaniem Wam o niej, bo inaczej nie powiedziałabym o niej kompletnie nic. Dość podobnie jest w przypadku kolejnej książki, czyli From Twinkle with Love. Tutaj trochę lepiej pamiętam fabułę, ponieważ mamy dziewczynę, która chce dotrzeć, powiedziałabym, na szczyty, jeśli chodzi o tą szkolną hierarchię. Chciałaby dołączyć do tych dzieciaków. Zwłaszcza, że jej ex-przyjaciółka, taka właściwie nie ex, ex, nie wiadomo, dołączyła do tej grupy, ona nie, no i szuka trampoliny. Trampoliną może być popularny chłopak, który w ogóle strasznie jej się podoba, ona sobie już za cel obiera jego i marzy o związku z nim i tak dalej. Jej się podoba on, a ona podoba się bratu tego właśnie chłopaka. I tamten nie jest tak popularny, nie jest takim super sportowcem, nie jest taką gwiazdą szkolną i tak dalej, ale mimo wszystko próbuje zwrócić na siebie uwagę tej właśnie dziewczyny. Wspólnie pracują nad projektem filmowym i chłopak próbuje pokazać, że on nie jest tylko bratem swojego znanego brata, tylko jest kimś więcej, że jest i indywidualną jednostką, która też zasługuje na uznanie, szacunek, zauważenie i tak dalej. W tym sensie książka była spoko, książka była fajna, miła, sympatyczna, ale znowu, dzisiaj jej nie pamiętam, to znaczy dzisiaj nie wiem, czy ona mi się podobała bardzo, czy trochę mniej, czy była oklepana, czy nie, bo po prostu to jest kolejny tytuł, który jest taki wpadł i wypadł. Niestety do tych książek ostatnio miałam pecha, które są takie właśnie nijakie, no i też dużą rolę jakby gra to, że w ostatnim czasie mam problem z zapamiętywaniem rzeczy, a z zapamiętywaniem fabuły książki to już w ogóle. Więc jak o czymś Wam nie opowiem na bieżąco, no to jestem pewna, że za dwa, trzy tygodnie nie będę w stanie tego zrobić, no bo po prostu gdzieś tam, no, wydarzenia ostatnich miesięcy trochę mi się odbiły właśnie na kwestiach związanych z pamięcią. Mam nadzieję, że jeszcze mi wróci, no bo ciężko będzie opowiadać Wam o książkach, jeżeli nie będę pamiętać tych książek, które czytałam. Kolejną lekturą, za którą się zabrałam, było Lilka i spółka, czyli książka dla dzieci Magdy Witkiewicz. No i oczywiście trudno mi ją oceniać w kategoriach gwiazdkowych czy bezgwiazdkowych, no bo nie jestem grupą docelową, do której książka jest skierowana. Nie mam też dzieci, żeby, wiecie, móc, nie wiem, patrzeć na to z perspektywy rodzica. Z perspektywy standardowego czytelnika powiem, było fajnie. Podobała mi się Magda Witkiewicz w wydaniu dla dzieci, natomiast czy to jest must read? No nie powiedziałabym. Kolejną książką, która też w pamięci nie zapada, bo zdecydowanie nie jest wybitna, było To nie jest do diabła Love Story Skin Deep. To jest spin-off do dylogii To nie jest do diabła Love Story. Poznajemy nowych bohaterów, chociaż wydarzenia są w mniej więcej tej samej linii czasu, więc mamy też wgląd trochę w wydarzenia z życia tych głównych bohaterów, Jonasza i Elli, czy też Nutelli.
Niestety, poza wątkiem tatuażu w tej książce nie było nic wyjątkowego. Tatuaże były super, ale sposób ich wprowadzenia do fabuły, cały pomysł na projekt, to jak bohaterowie się poznają, to wszystko było dziwne, to było nienaturalne, nierealistyczne. I ja wiem, że nie, nieraz jest tak, że w książkach coś musi być nienaturalne, nierealistyczne i tak dalej, ale mi było bardzo ciężko uwierzyć w poszczególne wydarzenia, nawet chcąc je idealizować i nawet chcąc nie czepiać się szczegółów. Także niestety to, co mi nie pasowało w To nie jest do diabła love story, czyli e, kiepski styl autorki, nieprzemyślane pewne wydarzenia, e, nierealistyczne, raczej oklepane wątki, to wszystko mamy nadal. No i do tego została dorzucona jakaś tam otoczka z tatuażu, e, która też jest taka trochę dziwna i naiwna. W sensie sam pomysł na robienie tatuażu jest super, ale na przykład samo to, że bohaterka opowiada o swoim bardzo prywatnym życiu i o prywatnych emocjach, uczuciach i tak dalej, osobie, o której myśli, że jest tylko pracownikiem studia tatuażu, no to jest słabe, to po prostu jest słabe, nieprzemyślane. Widać, że bohaterka chce się wywnętrzyć, ale nie ma do kogo, nie ma przyjaciół, nie ma takiego otoczenia, do którego mogłaby, no więc robi to do randomowej osoby po to, żeby, żeby czytelnik poznał myśli bohaterki. No nie wypada to po prostu dobrze. Trochę lepiej na szczęście wypada książka Alka Rogozińskiego Złap mnie, jeśli umiesz. E, oczywiście kolejna komedia kryminalna z Różą Krull, e, tym razem zakrwawione futro, świnka, udomowiona świnka, e, zamek, w którym straszy. Mm, Fajnie, ale znowu w momencie lektury fajnie, e, natomiast po czasie te książki zlewają się po prostu w jedno. Oczywiście to jest miła książka, sympatyczna, pośmiejecie się, odskocznia, rewelacja, natomiast to nie jest książka, która zmienia życie. Nie oczekiwałam tego od niej, więc w czasie lektury dobrze się bawiłam i też nie oczekiwałam tego, że wiecie, po latach będę do niej wracać i myśleć sobie, och, jakie to było wybitne. No bo wybitne nie było, po prostu było rozrywkowe, no i czasami o to właśnie w książkach chodzi. Następna książka to Wiele hałasu o ciebie. Opowiadałam Wam o niej troszeczkę więcej w ostatnim reading vlogu, więc tam Was odsyłam, tam więcej wniosków. Teraz powiem Wam tylko, że to była na wskroś przewidywalna historia, bardzo przegadana, a to, co było w niej ciekawego, czyli losy bohaterów drugoplanowych, zostało właściwie zepchnięte na margines i potraktowane trochę po macoszemu, bo w tym głównym wątku, jeśli chodzi o główną bohaterkę, jej love interest, czyli obiekt zainteresowań, wszystko jest przewidywalne. I jakby czytając pierwsze strony, kiedy bohaterka się zarzeka, że ona nie chce faceta, a potem wyjeżdża i pierwszą właściwie w pierwszym dniu poznaje faceta, w którym już jest prawie zakochana, no to generalnie miałam takie trochę, że, że dokładnie wiem, jak ta książka się skończy, nawet bez jej czytania. No właściwie wszystkie moje przypuszczenia się potwierdziły. Natomiast to, co było w niej fajne, no to właśnie ci bohaterowie drugoplanowi i ich historie. W ostatnim reading vlogu pokazywałam Wam też książkę Glow Up Angeli Węckiej, książkę o flippingu, książkę o remoncie, więc temat niezwykle mi bliski. To jest romans, właściwie powieść obyczajowa z wątkiem romantycznym, właśnie z wątkiem flippingu, czyli bohaterka kupuje zrujnowane mieszkanie i chce je odnowić, sprzedać za większe pieniądze.
No i na polu budowy, na placu budowy zamiast takiego starszego pana złotej rączki pojawia się młody brygadzista, który zaczyna bohaterce mieszać w głowie. A tak jak mówiłam Wam w, w tym vlogu, nie była to wybitna powieść, brakowało mi trochę doprecyzowania kwestii związanych z remontem, doprecyzowania trochę tła bohatera, bo tło bohaterki jest dobrze nakreślone, natomiast tła tego bohatera trochę mi brakowało, ale w ogólnym rozrachunku to była przyjemna lektura, więc, więc absolutnie nie żałuję, że po nią sięgnęłam. Temat remontowy bardzo żywy jeszcze, jeszcze u mnie, no i trochę mi się śmiać chciało właśnie, jak bohaterce wszystko tak szło bez problemu, bez żadnych awarii, komplikacji, konieczności, nie wiem, kłucia dziur w świeżo wykafelkowanej ścianie i tak dalej. Wszystko i tak szybko, ekspresowo, a ja już jestem któryś tydzień na walizkach i ciągle nie mogę się rozpakować i wszystkiego ogarnąć, więc z tej perspektywy może trochę mało realistyczne, ale czytało się dobrze. No i ostatnia książka z tamtego vloga to była książka mojej przyjaciółki, czyli Zapomnij mi. Pokazuję ją raczej Wam sygnalnie, ponieważ nie wiem, czy jest jeszcze gdziekolwiek dostępna, bo jednak mały nakład, małe wydawnictwo, nie wiem, może trzeba by było próbować gdzieś w bibliotekach, bo są chyba te egzemplarze obowiązkowe wysyłane do bibliotek. W każdym razie podobało mi się, niepotrzebnie tak długo zwlekałam, bo książka czeka na mojej półce chyba za cztery lata, odkąd poznałam Maję i dostałam tą książkę do przeczytania. Trochę się bałam, że będzie zbyt osobista, że może dowiem się o niej czegoś, czego nie to, że nie chciałabym wiedzieć, ale wiecie, czasami po prostu piszemy z potrzeby serca, nie myśląc o tym, kto to będzie potem czytał, i jak czyta to ktoś nam bliski, no to potem jest takie, że może powiedzieliśmy za dużo. I trochę się bałam tego, ale absolutnie nie. Jakby jeżeli tutaj było coś osobistego, to ja tego nie odczułam jako przeciętny czytelnik, nie odczułam też tego jako przyjaciółka, więc było okej. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia książka Mai, chociaż śmiejemy się, że żeby wydać kolejną, to żeby trzeba było chyba wygrać w Totka. Ale mam nadzieję, że jeżeli kolejna się ukaże kiedyś, to nie będę już tak długo musiała zwlekać z lekturą, będę mogła sięgać w ciemno i w ogóle bez, bez żadnego zastanowienia. No bo wiecie, co jak co, ale jednak przyjaciółka, literatka to brzmi dumnie. I ostatnie dwie książki, o których dzisiaj Wam jeszcze za dużo nie opowiem, dlatego że będą w jednym z kolejnych filmów, to Shadow Sand oraz Krew i miód. Dwie książki, które w pewnym sensie wybraliście mi w ostatnim book haulu właśnie. Prosiłam Was o wybór dwóch książek, ja finalnie wybrałam trochę więcej niż dwie do przeczytania, natomiast o wrażeniach będę Wam opowiadać właśnie w tym następnym filmie. Także jeśli chodzi o podsumowanie czerwca i lipca, to tyle. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy czytaliście w tych ostatnich dwóch miesiącach, co zapadło Wam w pamięci, czy znacie którąś z tych książek, o których dzisiaj mówiłam i jakie były Wasze wrażenia, jeśli czytaliście. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, to będzie tutaj, zapowiedzi wydawnicze na sierpień, bo tym razem odwrotna kolejność. I pod spodem będzie opcja subskrypcji kanału, którą polecam Wam wykorzystać, zasubskrybować kanał, możecie też wcisnąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, niczego nie przegapić. Dzisiaj dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!